Witajcie Minecrafterzy, z tej strony xPolishManx. Dziś dla was mam nowy konkurs, pierwszy konkurs, który ogłaszam, gdyż mam bardzo mało subskrypcji. Po prostu chcę rozwijać się i chcę z wami dalej grać, nagrywać i ogólnie. No dobrze, może przejdźmy do rzeczy. Konkurs polega na zasubskrybowaniu mojego kanału i zaproszeniu do niego 5 graczy Minecrafta lub nie. Kogoś, kogo interesuje Minecraft i tego typu gry, bo nie będę tylko nagrywać z Minecrafta, więc tak. 5 osób zaprosić, podać nick tylko tych graczy, którzy zasubskrybują, 5 oczywiście. I napisać w komentarzu pod tym filmikiem gotowe i to będzie na tyle. Dnia 20 marca będzie ogłoszone wyniki. No, więc tak, przejdźmy do tej sympatyczniejszej rzeczy. Do wygrania jest, może zacznę dalej, udostępnienie waszego kanału na moim profilu oraz nowy gift code do wykorzystania w swoim Minecrafcie lub dania go dla innej osoby. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodoba. Nie jest oczywiście oszukany, ponieważ nie robię tego bezmyślnie i nie chcę po prostu was oszukiwać. Chcę po prostu z wami grać i no, tak jak mówiłem na początku. Więc ja za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że dużo osób weźmie w konkursie udział i cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bierzcie udział. Na razie.